Witam. Chciałem dzisiaj pokazać, co to dzisiaj dostałem do zabawy w mojej firmie. Otóż mamy nowego DAF-a XD 450 koni. Tak to wygląda, jak się przed tym siedzi. Mamy kluczyk, uruchomimy go sobie. O. Działa. Teraz zobaczcie. Tu mamy lusterko elektroniczne jedno. Tu mamy lusterko elektroniczne drugie, plus to na górze. O, gdzie to jest? To tutaj. To jest kamera narożna. Coś, czego nigdy wcześniej nie miałem. Czyli ten samochód autentycznie nie ma żadnego lusterka na zewnątrz. Jak w Mercedesie, że są, ale te nad drzwiami i z przodu jest. Nie? Tu nie ma nic. Ale zobaczcie, jak dobrze widać narożnik. Teraz tak. To pokrętełko daje nam możliwość zmniejszenia ilości detali. Wracamy sobie nim taką. Jedziemy w nocy i autentycznie, jak wrzucimy sobie to do czegoś takiego, to mamy tylko kilometry i mile, temperaturę, tak? I nic więcej, nie? To po prostu działa, nie? Jest naprawdę genialnie. Jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Zgasimy go sobie. Teraz tak. Co mamy? Tu mamy światła. Mamy światła w postaci wyłączonej, ale mimo to, że są wyłączone, na górze kabiny z zewnątrz będą dwa światła postojowe świecić się bez przerwy non-stop. Nie da się ich wyłączyć, chyba że zrobimy to za pomocą czegoś takiego. To do góry. O! I w tym momencie teraz nie będzie działać kompletnie nic. W tym momencie tylko tacho chodzi. Tak? Włączymy to sobie. Dobrze. No i znowu się wtedy sobie uruchomi, tak? Systemy zaczną się ładować. Co tutaj mamy? Mamy na drzwiach przyciski tego typu. Mamy światełka. Póki co duża wada jest taka, że jeżeli chcemy włączyć ten przycisk, musimy mieć stacyjkę tak jakby przekręconą. Czyli powiedzmy idziemy sobie z tyłu podłączać przewody, a w tym momencie ktoś sobie wchodzi i sobie może wejść do kabiny, dlatego że nie da się tego światła używać bez przekręconego kluczyka, co jest bardzo dużym błędem moim zdaniem. Tutaj mamy klimatyzację, tak samo jak było w poprzednich modelach. Bardzo fajnie zrobione przyciski. I teraz tak, tu mam szczerze zagwozdkę. Wydaje mi się, że to jest aluminium, ale nie jestem pewien. Świetnym pomysłem byłoby, gdyby to było aluminium, bo jak jedziemy sobie, to mamy sobie podłokietnik, ręka sobie leży.
Mamy tutaj jedyny przełącznik tego typu. Jest to do podgłaśniania, tak? Do podgłaśniania to działa. I jest to fajne, bo nie musimy w ogóle myśleć o tym, gdzie to jest. Jest to jedyny wystający element tutaj. Oprócz tego mamy tu przycisk wyłączenia tego i zmiany utworu. Jest to bardzo intuicyjne. Oczywiście możemy to również zrobić na kierownicy tutaj. Tak? Tu mamy podgłaśnianie, tu mamy obsługę głosową, źródło i tak dalej, tak? Mamy. Ale mamy to też tu. Jak ktoś lubi tak w inny sposób, to naprawdę ktoś przecudownie to pomyślał o tym. Tutaj mamy półeczkę na dokumenty, taką naprawdę dużą półeczkę na dokumenty, tak? Możemy sobie, o, położyć dokument. Nie wiem, w sumie zamknie to tak? Hej, <laughs> dobra, nawet się zamknie tak. No to ciekawe. Nie wiem, czy tam gdzie nie wpadnie, ale chyba nie. Nie, dosyć fajnie wyprofilowane. Dobrze, zamknijmy sobie tak. Tutaj mamy lodówkę i dwa takie miejsca na napoje, duże napoje. Tu jest lodówka. To jest ciekawe, że ta lodówka potrafi się zablokować w takiej pozycji, żebyśmy mieli tutaj na przykład taką dwulitrową wodę. Jest to super. Kolejna rzecz, co w DAF-ie jest super, jest to to, że wyłączamy stacyjkę i mimo to możemy obsługiwać szyby. Zobaczcie teraz, tam jest potężna szyba. Taka okno. I w Scanii, jak firma druga, w której pracowałem, kupowała Scanię, to musieli wywalać całe mechanizmy, żeby okno szło tam wstawić, więc tego okna de facto nie dało się używać. Zobaczcie, jakie to okno jest potężne. I teraz mimo wszystko, jak się przyjrzymy, jak zacznę opuszczać okno, to zobaczcie, ta szyba tam wchodzi w dół. No czegoś takiego po prostu nie widziałem jeszcze i jestem pod potężnym wrażeniem. Bardzo mi się to podoba. Bardzo mi się to podoba. Co więcej, zestaw audio jest doskonały. Zestaw audio to tutaj w tej chwili mam rozłączone, bo to koliduje z nagrywaniem. Ale zestaw audio jest doskonałej jakości. Jest tak doskonałej jakości, że nie spodziewałem się. Brakuje jeszcze tylko głośników z tyłu, bo kiedyś miałem przyjemność czymś takim jeździć, ale jakość dźwięku jest po prostu fascynująca. Kolor jest taki, jak widać, taki piano black pewnych elementów wykończenia. Taki bardzo fajny połysk. Wiadomo, że ktoś to zaraz upapra, ale póki co jest przepiękne. Jest naprawdę prześliczne to jest po prostu. Co z kolei zderza się dla mnie z takim sreberkiem, którego nie lubię. Ale to kwestia gustu, tak? Zobaczcie na kierownicę, jak ona jest ładnie wyprofilowana. Jest bardzo, bardzo, bardzo przyjemna w dotyku. Trzeba przyznać, że się naprawdę postarał. Tutaj mamy, tu mamy sterowanie wycieraczkami i jakimś cudem tutaj mamy spryskiwacze, które są w ogóle innej generacji niż cokolwiek chyba w ciężarówkach było. Zwróćcie uwagę, jak to pryska.
O, takie maluteńkie smużki z wycieraczek. Tak, wiem, te wycieraczki będą dużo kosztować. Ale nie ja będę za nie płacił, więc bardzo mi się podobają. Kolejna rzecz, która mnie cieszy, to to, że sterowanie światłem wreszcie sprowadzano tutaj. Nie gdzieś tam na środku, tylko tutaj. Tak, wiem, pasażer ma gorszy dostęp, ale w naszej firmie generalnie nie mam pasażerów. Więc tutaj to jest świetnie umiejscowione. I teraz coś, czego nie rozumiem, tak, to jak logika wskazuje, jak ciśniemy przycisk po prawej stronie, to włącza nam się światło po lewej. O, a jak ciśniemy przycisk po lewej, to nam się włączy światło po prawej. Tak, bardzo logiczne. Nowe generacje DAF-ów miały mieć światełka LEDowe wszędzie, ale tutaj mamy światełeczko rureczkowa żarówka, zwykła rureczkowa żarówka. Schowki są potężne i to jeszcze tak dosyć fajnie wykonane na takich teleskopikach. Także nie no bardzo, bardzo fajnie. Łóżeczko. Łóżeczko mamy ten sam super materac co w poprzednich wersjach. Oprócz tego jeszcze jest dodatkowy toper. Nie wiem, może on był w opcji. Nie widziałem go nigdy jeszcze. Jest. Łóżko jest po prostu niebiańskie. Serio. Tak wiem, może troszeczkę za bardzo chwalę ten sprzęt, szczególnie dla tych, co bardzo lubią Scanię albo Volvo. Nie mówię, też bardzo lubię Scanię i Volvo, ale po DAF-ie się nie spodziewałem. Szczerze, po DAF-ie się nie spodziewałem takich rewelacji. Kierownicą sterujemy jak w Mercedesie i Volvie. Tam jest przycisk na dole, naciskamy go. Zobaczcie, co można zrobić z kierownicą. Można ją położyć kompletnie płasko. Tak, można zrobić, co sobie z nią chcemy. O. Nie, po prostu cudo. Kolejna rzecz to rolety. Rolety ukradzione z Renault. I tak samo jak w Renault mamy do zwijania. Co jeszcze mogę powiedzieć o tym produkcie? Mogę powiedzieć, że to jest nowy sprzęt, w którym kluczyk już nie działa. Czyli w sensie muszę go otworzyć, wkładając go do dziury, ponieważ kluczyk, o ten kluczyk, po prostu te dwa elementy nie działają. W sumie światło nawet nie sprawdzałem, nie? Ale cudo. Otwieramy go w sposób, jaki jeszcze nie widziałem, ale jest bardzo intuicyjny. Po prostu domyślnie bierzemy ręką tu, ściskamy i otwierają nam się drzwi. Może to audio jest tak dobre, dlatego że tu jest jakieś premium audio. Jestem w stanie w to uwierzyć, że to jest premium audio, dlatego że naprawdę jakość tego jest no cudowna, nie? Jest naprawdę miło. Nawet podłokietnik, ten tutaj taki, oto, zrobili miękkie. Zrobili miękkie, tak samo, nie? Zobaczcie, wszystko jest wyłączone, tak? A ja sobie mogę opuścić szybę.
O. Czyli kluczyki gdzieś zostają w jakimś tam biurze. Zaczyna być zimno, gorąco, możemy sobie to użyć, tak? Coś, czego niestety nie rozumiem i może ktoś mi w komentarzu napisze. Włączamy sobie postojowe i mogę sobie tu włączyć nawet na, nie wiem, chyba 500 stopni. Wentylator się załącza, ale ogrzewania nie ma. I nie wiem, czy dlatego, że to jest nówka, nówka sztuka, może tak jak kluczyk ktoś zapomniał zaprogramować i po prostu nie działa. Nie wiem. Wiem, że się nie załącza i jest to trochę przykre. Ale ogólnie rzecz biorąc, jak na DAF-a, to jakość tego jest po prostu zadziwiająca. Nawet to fotel jest taki sam jak w poprzedniej wersji, tak? Czyli te same elementy. Ale co dodano, na przykład tutaj sobie mam miejsce położyć rękawiczkę i na przykład kluczyk w tej chwili sobie leży. Żabka. Jest miejsce, gdzie to położyć. Pilot. Prawdopodobnie w ostatniej chwili zamiast to wyrzucić na śmietnik, to zainstalowano stary rodzaj pilota. Jest to największa pomyłka chyba w dziejach pilotów do zawieszenia, dlatego że nie wiem, z tego co pamiętam działał tylko ten i to zawsze działał tylko ten. No ale mamy, tak? Wolałbym nowy pilot, no ale taki jest jaki jest. Mamy dwa solidne schodki. Bardzo fajne schodki. I ogólnie drzwi są takie bardzo przyjemne do zamykania. Jest to tak zadziwiająco przyjemny samochód. I jeszcze jedna rzecz, która mnie dosyć zdziwiła, ale prawdopodobnie jest to zamówienie mojej firmy w taki sposób. Przy 90 km na godzinę mamy około 1470 obrotów. Tak mniej więcej na wyświetlaczu to pokazuje. I ten samochód jest bardzo, bardzo, bardzo cichy. Genialnie wytłumiony, aczkolwiek pod górki ze względu na tak wysokie obroty nie zwalnia. Naprawdę, naprawdę daje radę. Naprawdę ma takiego buta, no wiadomo, tak? Mieliśmy kiedyś takie Scanie z podwyższonymi obrotami, w sensie wolny most najszybciej założono specjalnie na lokalną jazdę. W tej firmie generalnie jeździmy lokalnie. I to naprawdę, naprawdę robi robotę. Naprawdę robi robotę. Także no, jestem pod potężnym wrażeniem tego samochodu. Oby tak dalej. Mamy też tutaj jeszcze, mogę pokazać tachograf, tylko ten tacho jest takie troszeczkę dziwne, dlatego że jak nie przekręcimy kluczyka, to ekran jest bardzo ciemny. I wierzcie mi, na kamerze dużo lepiej widać niż ja widzę gołym okiem. Jak przekręcimy kluczyk, to widać więcej. Tylko minus jest taki, że jak wyłączę kluczyk, to on sam przechodzi w tryb łóżkowy, więc trzeba będzie chyba to też przeprogramować, bo wyjdzie na to, że tylko jeżdżę i śpię.
To raczej jeszcze tak prawda wyjdzie na jaw. <laughs> No. Także naprawdę co do DAF-a, jedna taka może troszeczkę gorsza rzecz, może, ocencie sami. W poprzednim modelu DAF-a, o ile dobrze pamiętam, można było wsadzić taki duży, szeroki kubek. W tym modelu już nie bardzo. Tu jest węziej na dole, jak widzimy. Są takie jeszcze wypustki, żeby mniejszy kubeczek wsadzić, żeby nie latało. Aczkolwiek taki zwykły ceramiczny kubek z pracy udało mi się wsadzić. Także jest ok. Także jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Jeszcze jedną rzecz mogę pokazać, co też mi się podoba, że mogę sobie obejrzeć książeczkę. Ona ma dużo stron. Jak widzimy, tu jesteśmy na stronie 613. Autentycznie to jest strona 613. Widzicie? Tyle tego jest. Jest to po prostu podręcznik używania tego DAF-a. I na przykład, a po co mi taki podręcznik? No powiedzmy, nie wiem, chciałbym zobaczyć, jak się otwiera klapę, bo jest inaczej niż w starym modelu. I okazuje się, że po stronie, w tym wypadku pasażera, muszę sobie pójść i tam jak otworzę drzwi, to pod spodem jest taka rączka, nie? Także ogólnie rzecz biorąc, naprawdę, nie, cudownie. Bardzo mi się podoba. Chciałbym tym jeździć pod warunkiem, że naprawią ogrzewanie postojowe, bo no nie no, ja mam w tym przerwę robić, czasami czekać 2-3 godziny pod rampą, to jak nie będzie ogrzewania, to jeździć tym nie będziemy. Co do świateł automatycznych, które tutaj są, to mogę powiedzieć, że działają one doskonale. W sensie tak jak w Scanii to działa, tak? Czyli mamy wyłączone, automat, postojowe, no i mijania lub drogowe. I automat działa poprawnie, czyli tak jak w Scanii to działa, czyli musimy generalnie pojazd uruchomić, żeby światła się zapaliły same, nie jak w Mercedesie, że światła generalnie zapalały się kiedy chciały i były przypadki w firmie, gdzie musieli naprawdę Mercedesa z kabli odpalać, bo coś się stało z automatem, nie wiem, może coś kierowca źle zrobił i po prostu się nie wyłączyły, nie wiem. No i nie poszli też tak daleko, że mamy nadal właśnie włącznik, a nie na tablecie włączamy światła. Także poszli bardzo ładnie do przodu z nowościami, ale nie przedobrzyli moim zdaniem. Nadal to działa fajnie. Jeszcze jedna szybka ciekawostka. Tego nie widziałem nigdy, absolutnie nigdzie. Zobaczcie, tu jest gniazdo zapalniczki. Tu. Czyli jak chcemy sobie podłączyć, nie wiem, nawigację, to nie trzeba kombinować. I gdzie tu się podłączyć? Tu jest gniazdo zapalniczki. Nie no, po prostu... Nie, cudownie, nie? Także to na tyle, co mogę Wam pokazać dzisiaj. Zobaczymy, czy naprawią usterki w nowym samochodzie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do usłyszenia.